Jeżeli w następnym sezonie chciałbyś mieć karnet bojowy za darmo, to zostaw tutaj łapeczkę do góry. No i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Siemano mordeczki, z tej strony hexo, w tym filmie przedstawię wam kilka nowości ze świata Fortnite i w tym między innymi porozmawiamy sobie na temat nadchodzącej aktualizacji, przedstawię wam mapę w trybie kreatywnym, która daje całkiem sporo expa, jak i również porozmawiamy sobie na temat sezonu drugiego w rozdziale czwartym Fortnite'a i naprawdę jeszcze więcej, także koniecznie oglądajcie ten film do końca, żeby nie przegapić żadnej z tych rzeczy. Oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, a teraz zapraszam do oglądania. Więc na samym początku to co zawsze, czyli mapka na expa, wchodzimy tam gdzie zawsze, kod do wyspy i wpisujemy ten oto kodzik. No i tylko przypomnę, że właśnie no najlepiej przed każdą z takowych mapek odczekać od dziesięciu do piętnastu minut i wtedy dostaniecie o wiele więcej expa. Tak działają właśnie mapki w trybie kreatywnym, także każdemu jak najbardziej polecam i zaraz wam pokażę wszystkie tutaj sposoby, przyciski i tak dalej, jak możecie zyskiwać właśnie expa na tej mapie. Więc na samym początku po wejściu na takową mapę obracamy się i klikamy sobie ten przycisk, żeby dostawać po prostu A F K Expa. Teraz idziemy do sekcji loot i tutaj bierzemy sobie następujące rzeczy, takie jak między innymi jetpack i jakąś po prostu broń do strzelania, czyli możemy sobie wziąć nadzwyczajniej w świecie M K. No i w tym oto momencie, moi drodzy, yy, o, ta M K się totalnie nie podniosła, dobra, nie mam pojęcia czemu. Dobra, wychodzimy z tej oto sekcji i oczywiście wyłączamy sobie tutaj niebo. Następnie idziemy właśnie tutaj, czyli tam, gdzie mamy napisane Sky Colors i dokładnie tutaj musimy iść na sam środek, czyli dokładnie do tego oto właśnie wariantu, czyli do tego właśnie fioletowego czegoś. Następnie, moi drodzy, budujemy siedem ramp przed siebie, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i budujemy jeszcze pięć właśnie podłóg do góry, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć i na samym końcu powinniśmy mieć właśnie przycisk Secret, którego sobie oczywiście klikamy i tak jak widzicie dostajemy teraz o wiele więcej expa, także myślę, że bardzo fajnie. Teraz oczywiście sobie stąd wychodzimy i idziemy dokładnie na ten oto latający statek, czy tu jest tylko jeden? Tak, idziemy sobie na ten oto latający statek, także musimy się zbudować dokładnie na właśnie ten balon, który jest nad tym statkiem, także widzimy się za chwilę. Więc moi drodzy, gdy już się właśnie zbudujemy na ten oto balon, tak jak tutaj widzicie, to idziemy sobie dokładnie tutaj i tutaj mamy kolejny przycisk, którego sobie jak najbardziej klikamy. No i w tym oto momencie powinniśmy dostawać jeszcze więcej X P-ka. No i idziemy teraz sobie po raz kolejny do sekcji Fight i musimy zbudować się dokładnie do tego oto właśnie miejsca, które znajduje się za bunkrem właśnie, który otwiera się w ciągu dwudziestu minut. Także oczywiście do tego możemy użyć sobie jak najbardziej grapplera, jak i również jetpacka, także to jest akurat naprawdę banalne. Robicie sobie tak jak ja tutaj na materiale i zaraz wam pokażę, gdzie tutaj się znajduje ostatni przycisk i ten powinien być dokładnie właśnie gdzieś tutaj w tym oto miejscu, także to sobie mogę skolapsować i ten powinien się właśnie gdzieś tutaj właśnie znajdować. Więc sorry moi drodzy, troszeczkę się pomyliłem, jednak znajduje się to tutaj, ale dokładnie w tym oto miejscu, czyli nie dokładnie właśnie na tym oto wentylatorze, tylko tutaj mamy secret room i tutaj mamy właśnie takiego oto bananka, także troszeczkę pomyłka, ale tak czy siak myślę, że tutaj za dużo, że tak powiem, nie musieliście robić więcej. No i tak jak widzicie, dostaliśmy expa, dwadzieścia tysięcy expa bez żadnego czekania.
I to dalej w sumie rośnie i generalnie, moi drodzy, no to jakbyśmy poczekali, to o wiele więcej dostałbym tego expa, jak i również mamy tutaj takie bunkry, które się otwierają i każda z tych monetek też daje nam expika, także tutaj mamy też właśnie drugi bunkier, więc jak najbardziej myślę, że spoko. No i teraz, moi drodzy, przechodzimy sobie do nowości ze świata Fortnite, jak i również do tematu sezonu drugiego. Na samym początku mamy temat nadchodzącej aktualizacji, która będzie ostatnią aktualizacją tego sezonu. No i generalnie no to co w takowej może zostać dodane? Więc na samym początku mamy między innymi wyzwania walentynkowe, ze względu na to, że walentynki się zbliżają. No i najprawdopodobniej z tej okazji w grze otrzymamy właśnie coś do zdobycia za darmo. Nie mam absolutnie pojęcia, czy będzie to do zdobycia przez jakąś stronę, tak jak to było na przykład w poprzednim roku, czy po prostu czysto w grze pojawią się jakieś wyzwania walentynkowe. Nie mam absolutnie pojęcia i tego dowiemy się dopiero po aktualizacji. Oczywiście w grze pewnie również pojawią się jakieś nowe perki, jak i również pewnie otrzymamy masę zmian, jak i również pewnie jakieś inne jeszcze nowości, ale temat aktualizacji pewnie jeszcze przegadamy w innym filmie, jak będzie na ten temat więcej informacji, bo póki co jeszcze aż tak dużo nie ma. Jeszcze taka informacja, że skin, którego teraz widzicie na ekranie, jest, można by powiedzieć, jednym z rzadszych skinów, ponieważ ostatni raz ten był widziany ponad tysiąc dni temu w sklepie i póki co nic się nie zapowiada, żeby ten nagle powrócił, bo jak się okazuje, ten najprawdopodobniej jest na tak zwanej czarnej liście, także no tak to mniej więcej wygląda. A teraz przechodzimy sobie do tematu sezonu drugiego w rozdziale czwartym Fortnite'a, do którego zostało jeszcze nieco właśnie ponad cztery tygodnie. Ale tak, czas ten leci naprawdę szybko, ponieważ no niedawno tak naprawdę sezon pierwszy się zaczynał, a tu już tak naprawdę dobiega on końca. I generalnie mamy parę dość ciekawych informacji na temat tego, co nadchodzi. I nawet jest możliwość, że to, co zaraz wam powiem, wydarzy się jeszcze w tym sezonie, a mowa tutaj o nowej stronie. Tak, kolejnej stronie i tym razem będzie to Most Wanted. I generalnie no to właśnie strona ta została już stworzona i po wpisaniu sobie most wanted kropka fortnite kropka com zostaniemy przeniesieni na stronę, gdzie musimy podać nazwę użytkownika, jak i również hasło. Także no niestety nikt tego nie wie, ale wiemy, że taka owa strona po prostu jest w trakcie tworzenia. Generalnie, moi drodzy, to możliwe, że jest to zapowiedź właśnie nadchodzących wyzwań albo zapowiedź sezonu drugiego. Póki co dokładnie nie wiemy, jak to wszystko będzie działało, ale generalnie no to wiemy, że ta cała strona właśnie będzie się nazywała Most Wanted i ogólnie to ma ona się już wkrótce rozpocząć. Możliwe, że będą to wyzwania, które, że tak powiem, nahypują nam właśnie następny sezon, który rzeczywiście będzie na przykład w motywach takich jak, no po prostu mamy ten plakat, czyli takie bardziej napady i tak dalej, co wydaje mi się, że byłoby naprawdę bardzo spoko. Generalnie, moi drodzy, to mamy więcej informacji na właśnie temat tego całego przedsięwzięcia, zwanego również Most Wanted Event. Generalnie, no to ten ma się jeszcze pojawić gdzieś w obecnym sezonie, ewentualnie w następnym, ale jest większa szansa na to, że w obecnym. Mają być właśnie wyzwania w grze, ma się pojawić nowy system poszukiwań, na mapie mają się pojawić właśnie trzej nowi bossowie, jak i również nowe N P C.
No i przy okazji mamy otrzymać nowe skiny. Także jak już mówiłem, może być to tylko i wyłącznie taka mała zapowiedź tego, co będzie dopiero w sezonie drugim. Jeżeli rzeczywiście tak by było, to byłoby naprawdę wyśmienicie, ponieważ osobiście uważam, że na przykład sezon drugi w rozdziale drugim, gdzie mieliśmy bardzo podobny temat, czyli właśnie takie napady, jakieś rzeczy z bankami i tak dalej, i tak dalej, był według mnie naprawdę świetnym sezonem. Także miejmy nadzieję, że teraz również coś takiego zostanie dodane. Nie mamy póki co jeszcze na ten temat jakichś większych informacji, ale wiemy już, że właśnie taki system do gry nadciąga i jak już mówiłem, może być to zapowiedź następnego sezonu. Generalnie, moi drodzy, to zapewne zastanowicie się, co z następnym karnetem bojowym. Więc skiny, które teraz widzicie na ekranie, mogą się pojawić właśnie w następnym Battle Passie i jest to spowodowane tym, że są to skiny z ankiety, a zazwyczaj skiny z ankiet pojawiają się w następnych karnetach bojowych, jak i również są to skiny z ankiet, nad którymi Epic Games obecnie pracuje. Także wiemy, że coś z nimi będzie. Nie mamy pojęcia, czy te pojawią się w sklepie z przedmiotami, czy będą one na przykład za jakiś event, czy będą one w następnym karnecie bojowym, ale tak czy siak, no wydaje mi się, że któryś, chociaż jeden z tych skinów w następnym karnecie bojowym się pojawi. No i generalnie, moi drodzy, no to na sezon drugi jest naprawdę bardzo wiele rzeczy, które może się pojawić, ale tak naprawdę to, co się pojawi, dopiero dowiemy się za te cztery tygodnie, ponieważ wszystko może się tak naprawdę zmienić. Póki co motyw przewodni następnego sezonu zostaje pod znakiem zapytania i możemy się spodziewać na razie, że będą to rzeczywiście te napady, ale no to też nie jest jakaś strasznie duża podpowiedź i nie jest to rzeczywiście jeszcze w stu procentach potwierdzone, więc jeszcze wydaje mi się, że musimy troszeczkę poczekać. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Ja byłem hexo i mam nadzieję, że przedstawiłem wam wiele ciekawych nowych informacji na temat właśnie nadchodzącego trybu, jakichś wyzwań właśnie Most Wanted. No i nie wiadomo, czy będzie to powiązane z następnym sezonem. Mam nadzieję, że rzeczywiście tak. No i co do następnego sezonu, to możemy się spodziewać też trybu pierwszoosobowego, jak i również trybu kreatywnego dwa kropka zero. To są dwie rzeczy, które na pewno w następnym sezonie się pojawią, a z takich innych to póki co możemy no tak naprawdę na razie spekulować. Jak będą jeszcze jakieś nowe informacje, to jak najbardziej wam je przedstawię. Także subskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem. Ja byłem hexo, do zobaczenia i widzimy się w następnych materiałach. Cześć! Eee, czekajcie, jak się tu ten... Dobra. Jak się wyłącza O B S-a?